Chciałbym, żebyśmy dzisiaj, patrząc na Słowo Boże, pomyśleli sobie, a skąd się nasza wiara bierze i czy nasza wiara tu, ludzi obecnych, jest żywa. Skąd taki temat? Dlatego, że dzisiaj usłyszeliśmy w drugim czytaniu jeden z najważniejszych fragmentów Nowego Testamentu. Pamiętamy, kto napisał to drugie czytanie? To był fragment listu, pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Święty Paweł, wielki apostoł, pisze Koryntianom, chrześcijanom mieszkającym w Koryncie, o tym, co najważniejsze. I daje takie podsumowanie, co jest najważniejsze w wierze chrześcijańskiej. Przekazałem wam na początku, co przejąłem, że Chrystus, zgodnie z Pismem Świętym, zgodnie z tym, co było zapisane, zapowiedziane w Starym Testamencie, umarł na krzyżu za nasze grzechy. Że został pogrzebany, czyli że umarł naprawdę, a nie na niby. Że zmartwychwstał trzeciego dnia, tak jak Pismo Święte zapowiadało. Że ukazał się Kefasowi, to imię nas dziwi, ale Kefas to po prostu święty Piotr, a potem innym uczniom i uczennicom, pierwszym chrześcijanom. Bracia i siostry, to jest to, co najważniejsze. Wiara w Jezusa, prawdziwy Syn Boży, który stał się jednym z nas, głosił Ewangelię, umarł na krzyżu, zmartwychwstał i ukazał się ludziom, którzy w Niego wierzyli. W ten sposób założył Kościół Święty, Kościół katolicki, w którym my też jesteśmy. Ale w tym czytaniu ważniejsze jest coś jeszcze. Ważniejsze nawet niż to, co teraz przeczytaliśmy. To, co wcześniej mówi święty Paweł, przekazałem wam to, co przejąłem. A na końcu mówi, tak, ja czy inni, tak nauczamy i tak uwierzyliście. Dlaczego to, bracia i siostry, jest ważne? Bo gdyby nas zapytać, a skąd się wzięło to, w co my wierzymy? Wierzymy, kim jest Pan Jezus. Wierzymy, że umarł na krzyżu. Wierzymy, że zmartwychwstał, że wstąpił do nieba. Wierzymy, że jest obecny w sakramentach świętych, a zwłaszcza w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy, że przez chrzest święty każdy z nas na ogół jako małe dziecko, a więc bez żadnej zasługi, po prostu z łaski Pana Boga, z Jego miłości staliśmy się Jego dziećmi. Wierzymy, że jeśli tutaj na ziemi trzymamy się Jego słowa, to kiedyś w niebie się znajdziemy. A skąd to wszystko się wzięło? Ta wiara.
Gdyby ktoś powiedział, że w to, co ja wierzę, to wzięło się z jakichś sensacyjnych objawień, z jakichś nadzwyczajnych historii albo z internetu, to chociażby najbardziej sensacyjne historie wymyślił, my powiemy, ale ty nie jesteś katolikiem, bo nasza wiara katolicka z żadnych sensacji, z żadnych nadzwyczajnych objawień się nie bierze. Jest tylko jedno prawdziwe objawienie, czyli Słowo Boże, które Pan Bóg do nas kieruje. I to objawienie, czyli to, co Pan Bóg mówi o sobie samym, znajduje się w Piśmie Świętym. Bracia i siostry, kiedy czytamy Słowo Boże, to my wiemy, Panie Boże, ja Ciebie tak do końca nie zrozumiem. Jesteś wielki, święty, doskonały, ale Ty do mnie mówisz w moim języku. Do mnie mówisz, abym nie czuł się sam pozostawiony, zagubiony, abym nie mógł nigdy powiedzieć, Panie Boże, ja nie wiem, czego Ty ode mnie chcesz. Wiem, czego chcesz, wiem, jaki jesteś, bo sam mi o tym mówisz. Czyli nasza wiara święta, to pierwsza ważna rzecz, bierze się z Pisma Świętego. Nie z sensacji, nie z internetu, ale z Pisma Świętego. Ale bracia i siostry, ale gdyby tak powiedzieć, a jeśli ktoś by na pamięć nauczył się całego Pisma Świętego, to czy już to by mu wystarczyło? Jak spojrzymy na Pismo Święte, które mamy w domu, to myślimy sobie, czy to w ogóle jest możliwe, żeby na pamięć się tego nauczyć. Ale załóżmy, że ktoś spędzi parę lat swojego życia i na pamięć nauczy się Pisma Świętego. Czy to wystarczy? Powiemy sobie nie, to nie wystarczy. A dlaczego? Dlatego, że bracia i siostry, mówimy, że wiara jest żywa. To nie jest zabytek, to nie muzeum. Patrzymy na Pismo Święte, czytamy Pismo Święte, które Pan Bóg nam dał przez Kościół Święty, ale po to Jezus Kościół założył, aby to Pismo wyjaśniać. Dlaczego to jest ważne? Bo my do naszego życia codziennego mamy wiarę stosować. Oczywiście ktoś powie, ludzie są mniej więcej tacy sami i w XXI wieku, i w pierwszym wieku, w którym żyli apostołowie. Takie same są między nami złości, nerwy, niepotrzebne słowa, takie same czasami są kłótnie, ale wiele rzeczy jest innych. Dzisiaj rozwijamy się przecież. Mamy telewizję, mamy internet, mamy różne znaki postępu, rozwoju myśli, rozwoju techniki, cywilizacji.
I na to wszystko też patrzymy w świetle wiary. Kiedy myślę sobie, jak korzystać z internetu, czy z telewizji, czy z różnych innych rzeczy, z komórki, czy z różnych innych rzeczy, to przecież z Pisma Świętego tego się nie dowiem, bo tego tam nie ma. Kościół Święty jest po to powołany, aby patrząc na Pismo Święte, aby rozważając, aby naszą wiarę dostosowywać, wymaganie tej wiary do naszego życia. Żebyśmy nie myśleli sobie, że to, co tutaj jest napisane, to, co wiara święta mówi, to jest o innych. To może było ważne dla świętego Pawła, dla Kefasa, czyli Piotra, dla tych Koryntian żyjących dawno temu. A dla nas w Lublinie w XXI wieku to już jakaś przeszłość, jakiś zabytek. Co to znaczy? To, że Kościół Święty przez tyle wieków swojego istnienia, przez 2000 lat, czytając Słowo Boże, modląc się do Pana Boga, patrzy, jak nasza wiara ma być w tym życiu, w naszym życiu, czy to w domu, w rodzinie, w szkole, w pracy, jak ma być aktualna. My na to mamy jedno słowo. To słowo to jest tradycja święta. Kiedy uczymy się na lekcjach religii, czy uczyliśmy się dawno temu, to wiemy, że wiara ma takie podwójne źródło. Jedno to jest Pismo Święte, a drugie to jest tradycja święta. Co to jest tradycja? Tradycja są to pokolenia chrześcijan. Tradycja to jest nauczanie apostołów. Mówi święty Paweł, przekazuję wam to, co przejąłem. Nie wymyśliłem sobie tego, nie przyśniło mi się, nie zjawiło się w mojej głowie jakaś dziwna historia, dziwny pomysł. Przekazałem to, co przejąłem od Pana Jezusa. Apostołowie, pierwsi uczniowie i uczennice Pana Jezusa tak właśnie robili. Tradycja to są pokolenia chrześcijan. To są nasi bracia i siostry męczennicy, kobiety i mężczyźni, którzy w ciągu wieków dla wiary, za wiarę, za Jezusa nawet życie potrafili oddać. Tradycja to są wielkie sobory Kościoła, czyli przez tyle wieków zebrania biskupów z całego świata, aby wyjaśniać problemy, które pojawiają się, wciąż i wciąż się pojawiają przed chrześcijanami. Tradycja to nauczanie każdego Ojca Świętego, biskupa rzymskiego, którego Pan Bóg postawił jako tutaj widzialną głowę tego ziemskiego Kościoła. Ale tradycja, bracia i siostry, to jest też coś więcej. To jest to, jeśli my przejmujemy się naszą wiarą. Kiedy czytam Pismo Święte, I wiem, Panie Boże, to nie jest jakaś książka o dawnych wydarzeniach. To nie jest podręcznik historii. To jest Słowo Boże dla mnie. To jestem częścią tradycji świętej. Kiedy bracia i siostry, wy, powiedzmy rodzice, przejmujecie się, staracie się swoim dzieciom dać dobre świadectwo, ale nie dlatego, że tak trzeba, nie dlatego, że tak wypada, ale wy, że wy się przejmujecie swoją wiarą i chcecie, żeby osoba, którą kochacie, wasz mąż, wasza żona, wasze dzieci, wasze wnuki, żeby też się tym przejęły. Chcecie nie tylko ich pouczać, krzyczeć, to robić, tego nie robić, ale dać świadectwo. Ja tak żyję, ja w to wierzę i chcę, żebyś ty, bo ciebie kocham, żebyś też w to wierzył i w to wierzyła. Jesteście częścią tradycji. Tradycja święta, bracia i siostry, to są i ci wielcy święci, wielcy papieże, ale każdy z nas jest częścią tradycji, jeśli przejmujemy się naszą wiarą, jeśli nie uważamy jej za zabytek, za muzeum, za coś martwego i chcemy dać świadectwo. Chcemy, żeby ktoś, z kim się spotkamy, kto dla mnie jest ważny, to będzie mąż, albo żona, albo dziecko, albo rodzic, albo kolega, koleżanka, czy przyjaciel, przyjaciółka, żeby też się tym przejęli. Bo skoro dla mnie to jest ważne, to dla osoby mi bliskiej też to będzie pomocne. A dlaczego to wszystko jest ważne? Co się może stać, kiedy zapomnę o tradycji świętej, kiedy zapomnę o tym, że wiara jest żywa, że ona w moim życiu ma się wyrażać? Może stać się to, że potraktuję wiarę świętą jako muzeum. Jak w muzeum są piękne obrazy, piękne różne rzeźby, inne eksponaty, wejdziemy, pozachwycamy się, czasami może ziewamy, bo nas to nie interesuje i wyjdziemy. Tak i z wiarą. Jeśli wiara byłaby muzeum, to wtedy co tutaj by było? Jakieś obrazy, jakieś pieśni, dawne modlitwy, ślady przeszłości. Ale jeśli ktoś traktuje wiarę jak muzeum, to może sobie pomyśleć, ale co ja tutaj robię w tym kościele? Może marnuję czas. Może zamiast tu siedzieć, zamiast wstawać, siadać, śpiewać, lepiej bym nawet się przespał w tym czasie w domu. Wiara, która jest martwa, bez żywej tradycji, ona człowiekowi staje się niepotrzebna, staje się marnotrawstwem czasu. Ale jest i drugie niebezpieczeństwo. Tradycja święta, ona oznacza, że jestem wierny Kościołowi. Nic do wiary nie dokładam, nic nie wymyślam, nie szukam jakichś sensacji, które wydają mi się, że w Piśmie Świętym jest tam może zbyt, zbyt słabo opisane, zbyt zwyczajnie. Niektórzy szukają tego czy innego.
Jeśli zapomnimy o tym, że wiara jest żywa, że tradycja święta sprawia, że mam być wierny Jezusowi, apostołom, pokoleniom chrześcijan, moich braci i sióstr, którzy za Jezusa życie oddawali, to bardzo łatwo wtedy wiarę swoją świętą jakoś skazić, w jakiś sposób domieszać do niej zabobony i przesądy. Czasami śmiejemy się z zabobonów, śmiejemy się czasami z osób, które boją się, bo im czarny kot przebiegnie przez drogę. Śmiejemy się czasami z osób, które boją się, bo pod drabiną przeszły albo lustro im się zbiło. Ale to nie jest śmieszne, bo jeśli ktoś naprawdę w to wierzy, takie zabobony czy większe zabobony wymyśli sobie, to wtedy już mamy pewność, już z Jezusem wiele wspólnego nie masz. Z Jego nauką, z Ewangelią wiele wspólnego nie masz. Wymyślasz sobie jakąś swoją wiarę, wiarę martwą, pełną zabobonów, dziwnych poglądów, martwą, która ci nie pomoże. Bracia i siostry, dlaczego dla nas jest ważna tradycja? Czyli ważne jest to przekonanie, że ja wierzę nie w coś wymyślonego przez moich rodziców, przez katechetów, przez papieża. Wierzę w to, co Jezus przekazał. Wierzę w to, co Kościół wiernie przekazuje. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że mam przekonanie, że w świecie, w którym czasami tyle moich planów zawodzi, każdy pewnie ma takie wspomnienia, że coś sobie zaplanowałem, coś chciałem, jakiś miałem dobry plan, albo mądry, albo cwany plan nawet, ale nie wyszło. W tym świecie, w którym tyle spraw nie wychodzi, w którym widzę swoją grzeszność, błędy, słabości, jest coś, co nigdy nie zawodzi. Jest coś, co nigdy nie oszukuje. To jest moja wiara katolicka. A dlaczego? Dlatego, że nie jest ona ludzkim wymysłem. Nie ma w niej zabobonów, nie ma ludzkich pomysłów, nie ma ludzkiego widzimisię. Jest to wiara, którą w ciągu wieków nam Kościół przekazał i która pochodzi od Jezusa. Jest to wiara nie polegająca na tym, że mam się nauczyć jakichś formułek, jakichś różnych rzeczy nieżyciowych. Jest to wiara, która w moim życiu jest konieczna, przydaje się, która mi pomaga, kiedy upadam, kiedy wątpię, kiedy cierpię, która mnie podtrzymuje i zabezpiecza przed pychą, kiedy mi się udaje. Bracia i siostry, prawdziwa wiara to tylko wiara, która pochodzi z Pisma Świętego i Tradycji Świętej, w której jestem wierny Jezusowi i apostołom, do której nic nie dodaję sobie, nic nie ujmuję. Tylko taka wiara sprawi, że tutaj, w tym życiu nie zachwieję się, nie upadnę zupełnie, nie zwątpię. Tylko taka wiara przeprowadzi mnie dobrze przez życie aż do nieba.
Może warto się zapytać osoby bliskiej, kochanej, żony, męża, dziecka, rodzica, skąd się bierze to, w co ja wierzę? Czy w mojej wierze, czy w naszej wierze, w waszych domach, rodzinach nie ma rzeczy, które od Pana Boga nie pochodzą? Nie ma rzeczy, które wiarę zanieczyszczają? Czy to będą przesądy, czy zabobony, jakieś fałszywe nauki? Może warto sobie o tym pomyśleć, że tylko ta prawdziwa wiara, wiara w Jezusa, wiara, którą głosi Kościół, ona daje mi pewność w życiu. I warto też o tym pomyśleć i o to się modlić. Panie Boże, nie pozwól mi nigdy, aby coś od tej wiary odjąć, aby coś do niej dodać. Ale też daj mi taką łaskę, abym w codziennym moim życiu był częścią świętej tradycji. To znaczy, nie bym tylko innych pouczał, nie wymądrzał się, pouczał, krzyczał, krytykował, ale bym dał świadectwo. Warto żyć tak, jak uczy Jezus. Nie dlatego, że komuś tak się przywidziało, ale dlatego, że te słowa człowiekowi naprawdę pomagają, one go naprawdę prowadzą i naprawdę umacniają w trudnych momentach życia.